Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest...
A to jest odcinek z Farming Simulator 2015. Jest
No,
A jest dzisiaj ze mną Duszek.
dzisiaj ze mną.
podobno, nie zdążyłem powiedzieć, nie?
Jest dzisiaj wujek Spajki.
Tak jest.
Alo, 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 siemano.
Jest dzisiaj z nami GZ.
Cześć, cześć, cześć.
A jest z nami jeszcze Duszek. Cześć. I to jest odcinek z nowego sezonu New Holland sezon, gdzie widać mamy same New Hollandy. Także w tym odcinku, jak na każdym sezonie, będziemy żniwować.
Jest to Duszek? Ciebie to państwo polskie powinno cię ocenzurować, nie?
I jedziemy.
Ty powinieneś być cały objęty cenzurą, wiesz? Jakby ktoś chciał na ciebie patrzeć, to powinna mu wyskakiwać taka rozmazana twarz.
Byś płakał.
Duszek chyba tutaj nie przyjedziesz.
Przejedzie dalej, dalej Duszek, ciśnij go tam.
Byś płakał. Byś płakał, jakbym miał sens.
No jedź!
Popchnij się, GZ.
No jak wieść, jak tu walnąłem w drzewo, suj się do tyłu.
Ja nie będę pchał.
Nie ma tu drugiego wyjazdu?
Mówiłem, żeby go nie dawać jako na kombajn.
No.
<laughs> To byś, tam, bo to byś...
Mówiłem, żeby go nie brać do sezonu. <laughs> No nie.
Ty, ale go gibocze.
Słucham?
Dziwnie się tym New Hollandem jeździ.
No.
No fajnie właśnie. Tak seksownie.
A teraz sobie wyobraź, że tu jedziesz tym największym New Hollandem kombajnem.
No. Z headerem bez przyczepki.
No to... No właśnie, lepiej by było, bo header jest na tym automatycznym wózku.
O, ty ciulu!
No co robicie, bandyci?
Czekaj, czekaj.
No bo zaraz was tu szturchnę.
Czekaj, no czekaj, GZ, nie podjeżdżaj mnie tak blisko.
<laughs> Nie podjeżdżaj.
My to jednak udani jesteśmy.
Dalej, bandyci, dalej.
My tutaj 30 minut będziemy jechać na pole.
No chyba.
A daleko ono jest?
Ale to czwórkę kosimy?
Tak.
No.
Nie, to na blisko już jest.
No.
Spokojnie mogę przyhamować.
Nie możesz. Tu gdzieś w prawo chyba trzeba skręcić, nie, panowie?
Ja tam... No ty chamie zbolały.
Duszek.
Ej, tu przed lasem się skręca, a ty gdzie ty pojechałeś, ty?
No tutaj też mogę.
Ty parówo zbolała, ty.
No patrz, tutaj też jest.
Ty lachociągu. Tak, tam też jest, no i przez las pojedzie, nie?
Kurwa, GZ.
No i idzie Grześ przez wieś, no.
Tada.
A co ja mam robić?
No bo dalej, bo Spajki już może prasować, ale...
Dobra,
<laughs> Ja już mogę
Ej?
teraz tak.
pracować.
Wiecie co, na co wpadłem?
Chcesz na pokos czy nie? Chcesz na pokos czy nie?
Ej. No na pokos, bo prasujemy. Ej, wiecie co wam powiem?
No.
No.
Że zapomnieliśmy o najważniejszym.
No.
No.
O czym?
Przyczepie do chuja.
<laughs>
Dobra, już tu jestem, więc biorę przyczepę. Jesteście niepoprawni politycznie.
No. Takie ustawianie poza odcinkiem, a tutaj ten przyczepy brak.
Ty, ktoś tu błotnik chyba rozwalił. Bo mi tu opona przechodzi przez błotnik.
Duszek.
Na pewno Duszek.
Ja pierwsza maszyna, jaką tutaj wsiadłem, to kombajn, więc ja się innego czegoś nie dotykałem.
Mam nawet szyberdach w tym taki prześwietlany. Panorama prawie, ty.
Też mam.
Jak w moim Peugeocie. No masakra.
No masakra, faktycznie, twój Peugeot to masakra.
No masakra. Ta masakra, ty. Że się w nim zakochał, chciałeś go w rurę walić.
<laughs> Boże.
Na szczęście mu nie dałem. Wyciągnąłby takiego murzyna później. Okopconego.
Nie, w LS-ie się jednak jeździ lepiej z kamery tej od góry, bo w ETS-ie się jeździ <laughs> lepiej ze środka.
Nieprawda, kombajnem się... Znaczy z tym małym headerem.
Ale ty tak z dupy zacząłeś to kosić, nie?
No.
No.
Nie wiem, jak on to zacznie prasować.
Nie wiem. Weź no go tam Grześ ustaw. Bo on jest, wiesz.
No nie.
A kto ma prasę? Spajki?
No nie ja.
Bajki.
I co, ja mam ładować?
Spajki.
No. <laughs>
Ho, ho, ho.
Jak umiesz? Ta laweta się blokuje w razie czego, nie? Więc najpierw kładziesz na nią, musi być odblokowana, a potem jak już położysz, to trzeba zablokować. Boże, gdzie on pojechał tym kombajnem, no?
No przecież koszę pole, tak?
To jest
A co mam robić? Nie.
Ty masz za duży ping między, wiesz, oczami a mózgiem.
niepoprawny człowiek polityczny.
No gdzie po zbożu, ty moim zbożu, ty?
Nie no, chwila, co mam robić?
Ale on mi pozwolił.
Nie, wiesz co, to jest moje, jak on mógł ci pozwolić, skoro to jest moje?
No bo on powiedział, że to jest jego.
Kto?
Kto tak powiedział?
Duszek.
Ja nic nie mówiłem, ty umyj uszy.
Duszek. Twoje to są co najwyżej długi, kurde, które mamy tu zaciągnięte.
No masz w ogóle jakieś?
Nie, chyba nie. Ej, to GZ, jak ty nie chcesz kłaść, to będziesz jeździł i na odblokowanych będziesz mnie podjeżdżał, a jak nałożę ci, to zablokujesz i podjedziesz do następnej belki, co?
Wszystkie.
Mhm.
No to jedziemy na Szczecin.
Macie tu pierwszą.
Czy jak to tam było?
Będziemy na trzeci.
Dobra.
Nie będzie chyba tutaj. Trochę balutów będzie, ale nie będzie za dużo.
No i o to chodzi.
Tak ma być.
Albo będzie za dużo. Bo teraz przyjadę tutaj normalnie i będzie za dużo.
<laughs> Się zdecyduj.
A ile w ogóle, jaką ma pojemność? 5 czy 6 tysięcy?
4.
4. No, tak dla odmiany.
O, jaki profesjonalizm, o, ho, ho.
No człowieku, u mnie to tutaj nic innego nie zobaczysz niż profesjonalizm.
<laughs> No pewnie, kurwa.
No co, ładujesz czy nie ładujesz?
Boże, jak ja się śmieję tutaj na tym sezonie.
Cofnij kawałeczek. Ja ci powiem, kiedy przestać cofać.
Haha.
Cofaj, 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 cofaj o parę milimetrów.
Co, ja mam cofać?
Cofaj, cofaj, no to dosyć, no panie, no pan zwariował. No i teraz jeszcze pojechał do przodu. Dobra, jedź już do przodu kawałek.
Tu macie kolejny.
Stop, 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 stop. Ja już se cofnę, dobra. Maniuś, stój. Stój, prrr. Lewokadzie, prrr. Idzie Grześ przez wieś, no.
Ale też bym jechał przez las, więc ty się czepiasz mnie, że ja
Ty.
Pojechał przez las, bo ty go prowadziłeś tak.
wjechałem. Ale nie, to Spajki tutaj wjechał.
No pojechał za tobą.
No ja tu wjechałem.
Nie wjechał za mną, bo ja nie wjechałem tutaj, tylko tam pod koniec lasu wjechałem.
On pojechał dobrze, pojechał przed lasem, skręcił.
No.
A potem jak
I się mojemu
Ale wjechał wcześniej.
zobaczył, że ty pojechałeś tutaj inteligencie, to skręcił, nie?
koło.
Pojechał za tobą, no co miał robić?
No to dobrze, no to przecież dobrze, że pojechał za mną, bo inaczej by miał dużo roboty.
Patrzę ci jak szpak w 50 groszy?
Nie, bo tu trzeba było zacząć.
A to pierdolisz. <laughs>
GZ?
No co, ty masz mnie pierwszy ominąć, tak?
Zablokował mi drogę i no co, masz mi ominąć. <laughs> Widzę, że jesteś bardzo uprzejmy. Już, stój, ja ci podjadę, poczekaj no, synek. Nie wariuj. Uspokój się. Ja nie wiem, ten GZ to jakiś szaleniec.
Ale dzisiaj nie mam lagów.
O
Wow.
No wiadomo, bo gramy u mnie.
kurna.
Bo to nie ten sezon.
Bo właśnie u ciebie jak graliśmy, to miałem lagi ostatnio.
Czekaj, Spajki, czekaj, Spajki, czekaj, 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 Spajki.
Wy nie umiecie grać.
Gdzie ty jedziesz?
Ja muszę wysypać. Albo podjedź mi tu Spajki z przyczepą.
Tak.
No i odblokowałeś zanim... O, dobra, dobra, już, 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 stój.
Gdzie jest... Alo, gdzie jest przyczepa?
No stoi tutaj przy tym i...
A tu
Odblokowane są?
O, no.
widzę, widzę.
No.
Halo, tak?
No, no.
I niech tak zostanie.
Lol, w tym lesie coś się dzieje.
Ale ty się bujasz.
No to właśnie mówił ten.
Dobra.
Bujaj się, bujaj się.
Zablokuj.
No.
Odjedź na trawę, tak żebym miał od zboża miejsce.
Ty nie masz po zbożu?
<laughs> To czekaj, ja już podjadę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej, jeszcze dalej, w lewo, w lewo, w lewo.
Duszek?
Skręć pod same drzewa podjedź.
No ale po co?
No podjedź!
Sypie.
Dobra, stój.
Ale nie, powiem ci, że chyba większego kombajnu nie będziemy kupować.
Haha.
Czemu?
No bo ten wystarcza, poza tym zobacz na te drogi.
Nie. No to przecież są wózki, nie?
No.
Odblokowałeś?
No.
Na pewno.
Żebyś się nie zdziwił, jak ten duży się nie zmieści.
To ten.
Jak się popieści, to się wszystko zmieści.
Mamy przecież ten ciągnik z turem i ten.
Mamy przejebane.
<laughs>
No.
Ty tak.
Dosłownie.
I mamy ten ładowarkę, to przecież podniesiemy i przyniesiemy.
A no tak, nie no ja faktycznie no.
Ale mówię ci, Alo, jak Duszek ci obrabiał dupę na moim odcinku.
My nie damy rady.
No on mi często obrabia dupę, ale wiesz, nie na odcinkach. Dobra, zablokuj.
Boże.
Ale częściej niż dupę obrabia mi pałę, wiesz? <laughs>
O. Takie 2 na 10.
Oj.
Z kim ja pracuję?
No nie. To właśnie, to ty pracujesz, no dobrze mówisz. Taka praca to. O. Dobra, stój, odblokuj.
A się nie będę reklamował.
No nie reklamuj się.
No. I chwała Bogu.
Ale widzisz, że wtedy jechałem na odblokowanej, to tylko tutaj dało lepsze rezultaty.
Niech ci... Czemu?
No bo to jest z przodu wszystko, widzisz?
No.
Wszystko calculated.
A układa się od przodu czy od tyłu?
<laughs> Nie wiem.
Jak to woli.
Mi się wydaje, że od tyłu.
Raz w dupę to nie pedał, nie?
No. Drugi raz po przyjacielsku, trzeci raz się resetuje.
No.
Zablokowałeś, prawda?
Prawda, prawda.
I jeno, jakie tu wertepy są tej.
Gówno prawda.
Gówno, prawda? No kto tak na środek przejechał?
<laughs> Duszek.
Ja, a co?
Duszek!
Ja tu jadę za duszkiem.
Twoja elokwencja mnie po prostu poraża, nie?
No i jak ty teraz to weźmiesz, cwaniaczku?
No, popknę to. Dobra, zablokuję. To nie ma sensu. Dawaj, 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 GZ, dawaj, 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 ręce gadżeta.
My bo mamy tutaj zaległości.
Nie mówiłem, że to ma być realistyczny sezon, tak?
Nie no, wiesz. Fajnie, że przejechałeś przez środek pola, żeby nam utrudnić jak najbardziej zadanie, nie?
No nie ma za co, no nie ma sprawy.
Dziękujemy ci, naprawdę, no. No.
Do usług.
Właśnie. O nie. Dobra, GZ odblokowałeś?
No.
O, a teraz coś się stało przez duszka. Zrobił nam kuku na muniu. Dobra, nieważne. Zrobimy tak, o. Będzie sympatycznie. O, jeny, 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 jeny. Dobra.
Cześć!
No cześć.
Nie wiem, czy on tu jedzie.
Kto?
Ja się nie przesunę.
<laughs>
Duszek. Ja się nie przesunę.
Nie, to jest wariat, on w ogóle zaraz na drugie pole pojedzie, bo to...
<laughs> No to obok.
Czekaj, czekaj, pozwól.
No i co on robi? Co on robi? Którędy on chce jechać na litość?
<laughs> Co za typ.
<laughs> Gdzie on pojechał?
Żeby rura była na zewnątrz.
No.
Ty masz zawsze rurę wewnątrz.
No to jakbyś pojechał tędy, co ja tak stoję bokiem, to byś przecież...
No, no, no wariat, no. Przecież to są wszystkie nowiuśkie New Hollandy, a ty mi psujesz wszystko, no.
Nie cofaj.
I myślisz, że to z plastiku jest, że to jest zabawka, że to jest jakaś gra czy coś?
Prosto złamał.
Człowieku, no.
Nowiuśkie koszuli.
No.
No.
Realizm powiadasz?
Kurwa. Nie no. U nas nigdy nie było realnie. Ale jak zrobimy taki Ale jakbyśmy zrobili taki sezon hardcore, to tam by można było zrobić pełny realizm.
Ja robię teraz...
Nie przejedziesz i chuj. <laughs>
<laughs> A zróbmy kiedyś taki sezon.
Zrobimy.
Ja teraz chcę grać...
Jak będzie 2019.
Taki kurwa.
Czekaj, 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 czekaj. Jakby to tak...
Ja teraz chcę grać realnie u mnie na
Łomatko!
<laughs> Ja.
sezonie nowym. Ale to nie udaje mi się to.
No i się zrobiło teraz fajny kuku na muniu.
Ale weź tą drugą belę, zostaw tam. Nic powiedzie.
Nie, nie, bo ten debil jeszcze ją przejedzie i ją skosi.
A gdzie?
Człowieku, ty musisz tu, wiesz, wszystko logicznie robić. To nie tak jak u ciebie tam wszystko najebał pies.
No co u mnie, co niby nie ma.
No ja widziałem u ciebie tam odcinki.
Ale już wszystko.
Wszystko w ogóle jeżdżą po zbożach, teleportują maszyny. A jedź pan.
A ty tego nie robisz?
<clears throat> Cicho. <laughs> Robię, ale poza odcinkiem.
Tutaj też macie belę.
No tutaj tak.
Ty też jesteś taka bela.
Utrudniłeś nam pracę i teraz jesteśmy w plecy, co?
No ja w plecy właśnie uderzyłem sobie swoją ładowarkę, w drzewo uderzyłem.
Dalej stoimy w miejscu.
No przez jakiegoś barana, co nie umie kosić.
Duszek.
Ciekawe, co on teraz zrobi. On nie przejedzie tutaj. Jest za słaby.
Przejedzie, no przecież ma dużo miejsca, ale odjedź mu, bo on jeszcze ci rozwali te baloty jej.
On jest...
Bo to jest świr, to on ma żółte papiery, jak ten kombajn takie ma.
On nie podjedzie, boi się.
Dobra, zablokuj i cofaj, uciekaj stąd!
Nie podjedzie. Mówię?
GZ, uciekaj! Go, go, Power Rangers!
No co ty robisz?
No wariat!
Nie, nie, jego już na odcinki nie bierzemy.
To chyba ciebie. To ty utrudniasz wszystkim pracę. Cześć, podjadę tak z drugiej strony.
Patrz, jeszcze narzeka.
Powoli, GZ, powoli, co ty tworzysz? No jedną stronę układamy najpierw.
To jest gorzej niż Adam.
O matko,
Słyszysz?
No drugą, nie?
z córką. Dobra, nieważne.
To jest gorzej niż Adam, rozumiesz?
No. GZ, ty też jesteś rudy?
Nieprawda. No. Nie.
<laughs>
Tak, widać to na kamerce.
Nie.
Widać, no, on jest rudy.
Nieprawda.
<laughs>
No.
To jest, nie, to nie jest rudy, to jest rdza metalik.
To już jesteś.
Ja nie Adamek.
Adamek nie jest rudy, on jest ryszawy.
<laughs> Ryży. Jak koń.
Kurw. Ty, pełno. Spajki, chodź tu.
Ty pełno w gaciach, chodź tu.
Ty, dawaj, bo tam będziemy mieli przewagę nad nimi, nie?
Ta, myślisz, że nad nimi będziesz miał przewagę. Spajki już w drzewo wjechał, no brawo, brawo Spajki.
Będziemy mieli...
Nie wjechałem w żadne drzewo.
Wiesz co, jedź tam stań koło prasy GZ, ja jadę po jeszcze jedną belkę, bo to widzę obok. I przyjadę tam zaraz. Bo tu przejazdu nie mają. Pacjenty jedne. O matko, no co robisz, co robisz, bandyto?
Jeszcze, jeszcze, dobra.
Ty w tym lesie ktoś tu jest i tnie drzewo, słyszeliście to?
No właśnie mówiłem, że takie dziwne dźwięki.
Ja tam idę.
Jakiś złodziej na pewno.
Na pewno Adam.
Na pewno, Adam wkładam.
<laughs>
<laughs>
Ale tu nikogo nie ma.
Bo to są widmo.
No, tu nikogo nie ma.
To Duszek, na bank. Duszek, a nie za dobrze ci tam?
Gdzie?
No tam.
A, no.
Nie?
Fajnie jest.
Na pewno?
A gdzie jest duszek?
Kosze.
Kosi, kosi łapki.
Pojedziemy do babci.
Ty, ale ty nie mogłeś pojechać naokoło, nie?
Nie.
Dlaczego ty nie pojechałeś naokoło?
Nie, bo...
Bo mogę.
No bo nie umie.
<laughs> Bo mogę.
Musiałeś przez środek jechać.
Bo mogę. Słuchaj, gdybym tutaj skręcił, Spajki bym miał problem z... Ja to zrobię wszystko z myślą dla Spajkiego.
Mhm.
O, od kiedy ty od tego Spajkiego dbasz tej?
Od... Kiedy to było? W środę, czwartku?
Przesuń się, zablokuj i przejedź parę metrów do przodu.
A nie od piątku?
No, od piątku.
Dobra, zatrzymaj się i odblokuj.
Ja mam robotę, a nie duszek.
Ty masz robotę!
Tutaj, my tu z Grzesiem, co idzie przez wieś, tu mamy, kurde, synchronizację taką, że...
No.
Nie?
No.
Pozazdrościć.
No.
Nie.
Nie, ale powiem ci szczerze, że kiedyś jeszcze z Adamem na sezonie, jak miałem My Big Country i z Adamem tam zbierałem baloty, to jeszcze szybciej szło, tylko że tam kostki zbieraliśmy, nie? Kostki się łatwiej zbiera trochę.
A, bo kostki to się... No, no. Się łatwiej układa.
No i kostki można piętrować, nie? Że bierzesz tam po 3 czy ileś.
No.
Jeszcze mnie wtedy nie było.
No jeszcze cię wtedy na świecie nie było, masz rację.
To było aż 11 lat
<laughs>
Bo to było 12 lat temu, a ty masz dopiero 11.
temu.
To nawet jeszcze w planach nie byłeś, człowieku. Ty się dopiero między moimi nogami obijałeś. Oj. <laughs>
Na pewno.
Jestem ojcem was wszystkich.
Co zarzuca tak?
Duszek dusi.
<laughs> On kaszloka odpala znowu, nie?
Uda.
Oj. O, żyga teraz, patrz. On płacze, żyga, nie wiem, co on tam tworzy. Ale jak to duszek. O Boże.
Między moimi nogami się obijałem.
Nie mów, że tego nigdy nie słyszałeś, no gościu. Czy ja was muszę życia uczyć, no, dzieci moje. <laughs>
<laughs> Jaki typ.
No.
Chyba tego pola na odcinku nie skończymy.
Skończymy.
Skończymy, jeszcze mamy sporo czasu.
15 minut około.
Nie, no bez przesady. No nie, no coś koło tego, blisko.
Po 15 zaczęliśmy.
No. No, w sumie prawie, prawie się zgadza. Dobra.
Taki weź tutaj. Hamuj. No kurwa.
Blokuj i pędzimy do następnej.
Nie uderzyłem.
Macie przejebane.
A fajnie, mam pełno, jadę.
<laughs> Ty to co oni tylko są jedną belę przed nami?
No właśnie, kurde.
No i tak słabo im.
Coś się ociąga.
Pa jak nam załadował, nie?
No, GZ, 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 bo nie bierz przykładu z duszka. No nie, nie, nie wolno.
Co ja ci to przedstawię, bo tu widzę, że tutaj jakiś...
No właśnie, o widzisz, kurwa, ja już nie muszę sam tego robić nawet, no.
Nie wiem, kto to parkował.
No oni, no w ogóle, u nich to zero synchronizacji. Duszek jedzie, wysypuje, a tamten dopiero jedzie z łopatą i sprząta z pola na przyczepę. Nie, Duszek?
No.
No. Albo takim odkurzacz ma, wiesz? Tylko że zamiast worka ma przyczepę. Jak ten paszowóz samojezdny.
Oczywiście.
Dobra.
<laughs>
Ciofaj, ciofaj, GZ. Ciofaj, znaczy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Nic nie ciofaj.
Gdzie jest ten duszek?
Za tobą, on ci śledzi.
Za tobą.
Ty, bo ja się boję.
Zaraz wjadę ci w dupę.
Tylko nie w dupę.
No, on jak pies wącha ci pod ogonem.
O Boże.
W sumie jakbyś mu tak powąchał pod ogonem, to... Pod tym przednim ogonkiem.
To chyba by...
O nie, no weź, kurwa.
<laughs>
Dobra, blokuj i musimy czekać, aż oni będą mieli następną belkę, bo to wiesz.
Zadowolony by był.
Widzisz, co tu się dzieje, nie?
Bo to przez duszka.
Przez tuszka, no. To ja w tym czasie pójdę sobie po następny traktor z przyczepą. Bo ten zaraz będzie pełny.
Mam pełno.
Ile tu mamy koni w ogóle w tym?
Tak.
Tak.
65. 65 koni udźwignie tą przyczepę spokojnie, nie?
Nie.
Pomożesz mu jakby coś.
Może być trochę za lekki, ale udźwignie tam. Ma, co, New Holland nie dźwignie.
30 nie udźwignie.
No 30 dźwignie. Potrzymaj no mi piwo. <laughs> Ja nie zrobię. Ty, ten 65-konny on jedzie tylko 30 na godzinę. Ktoś je robił pod realia chyba.
O kurna, co jest?
O kurka, wódka.
No ja sobie teraz siedzę jak szef i patrzę, jak tutaj robią.
Szef, patrz, patrz jaki ważny się zrobił.
Ty, bo w piórka obrośniesz.
No.
Spajki, weź tutaj po lewej stronie za kostką, bo tu też jest sporo tego.
Widzę, widzę.
Widzę, widzę. Nie?
Tak o, Duszek ocena 3+.
Na 100 możliwych. <laughs> Nie no, duszka praca takie no typowe 2 na 10. Spajki 3 na 10, bo pojechał za mną, a nie za nim.
No.
GZ, pracowałeś ze mną.
Tak.
Plus odpowiednia synchronizacja, ale minusik za uderzenie we mnie.
4.
Raz czy dwa. No, dobre 2 na 10. <laughs> Nie.
Ty, to teraz musimy ciebie ocenić.
Dobre, nie no, dobre takie 8 na 10. No dwa minusy ci muszę zrobić, nie, no bo to wiadomo. Nie ma to tamto.
Ale wiesz, 2 minusy dają plus. <laughs>
Nie. Dobra, no i ja no myślę, że takie dobre 10 na 11, nie?
No, tak, tak.
Ale suń się z pola.
No wariat, no wariat, on chce mnie najechać.
Suń się z pola, powiedziałem. No, wariat.
Panie, no jedź pan, panie, no stoisz mi pan na drodze i co?
Ja się pierdolę.
Jedź, a nie się zatrzymujesz. On robi wszystko, żeby nam utrudnić, nie? Naprawdę, no.
Patrz, wjechał na zboże. Widziałeś?
Nie widziałem.
Ja wjechał.
Nie ty.
Duszek wjechał.
Nie, ty.
<laughs> Duszek wjechał headerem.
Widziałeś Duszek, jak wjechał?
O, pełno, pełno,
No weź GZ, ej,
Jaki wariat?
spajki. Spajki, chodź.
GZ, ty konfidencie, ty.
Spajki, spajki, pełno, chodź, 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 pa, spajki.
Idę.
Odblokowałeś? GZ.
No, odblokowałem, dawaj.
Dobra.
Jadę.
Chodź, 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 spajki, chodź, chodź.
Chodź, chodź. Cip, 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 cip. Jeszcze pszenicą posyp trochę.
Taki ten... Ty Spajki, to ty jesteś taki przydupas?
Kurwa, GZ, widziałeś GZ-a? Ten to już ma 2 na 10.
Nie, to nie ja byłem.
Co zrobił?
Musuwa.
Nic, nic, nic.
Wjechał turem i patrz, widziałeś to znowu?
Czyli odejmujemy jeszcze.
Patrz, co się dzieje.
Odejmujemy kolejne 2 punkty, czyli 6 na 10, no.
Patrz, patrz, co się dzieje.
Bo odjęliśmy 2 punkty.
No. To i tak już jestem lepiej.
Dobra, czekaj, Spajki, a my GZ podjedź trochę do przodu.
Nie podjadę nic. Podjeżdżania dzisiaj.
Dobra, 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 stój, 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 stój.
Dobra, czekaj, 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 stój, ja już podjadę.
Już.
Pyr, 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 pyr.
Widzę.
No i perfekto mobilo, nie? No Spajki, odejdź, bo jak ty to zniszczysz za chwilę. O Boże, Spajki, ty nie chciałbyś być w swojej dupie w tej chwili, nie?
Ale to jest nieładnie poukładane.
Naprawdę. Słucham?
Nieładnie poukładane, takie 2 na 10 poukładane.
Nieładnie poukładane to ty masz w głowie. Idź, wsiadaj do tego traktora i patrz, jak się tam sypie.
Nie mam co prasować. <laughs> Widzę, o, ładnie.
Będzie mnie obrażał. <laughs> Prostak, ham, gówniarz się ten. <laughs> Niedorzeczny, naprawdę niedorzeczny. <laughs> Kurwa, Duszek znowu zadyszka. Spajki, dużo tam jest na tej przyczepie?
To jest setka na tej przyczepie, setka, 96.
To zostaw to. Daj mi to. Idź pracuj.
A to ja będę musiał tym wracać potem?
Z tymi balotami?
No, no.
No.
Jak chcesz, to wrócisz ładowarką, a ja wrócę z balotami.
Nie, dobra, luz.
A dlaczego ty taki jesteś taki miły?
Dla kogo?
Teraz to GZ-a.
No bo robił mi gałę przed odcinkiem.
Bo jestem większym youtuberem niż ty. Ta. <laughs>
No ta, haha, no dwie gały. <laughs> GZ, no musisz się przyznać do takich rzeczy, no. Nie no, łatwo było go przekonać. Nie stawiał dużych oporów.
GZ, ty chyba nie wiedziałeś, na co się piszesz. Dołączając do nas.
No, ciężko. <laughs>
Ciężko.
No.
Dobra, jedź po tą belę.
Spajki się wypowiedział ciężko.
No.
A Spajki, jak mało kto wie, co to znaczy ciężko.
No. Ja wyleciałem z ekipy już 30 razy.
<laughs>
<laughs>
Słucham.
Nie robię. Dawaj po tą.
Hopie, i tak ich jeszcze wyprzedzimy. My szybciej zbierzemy baloty, niż oni skoszą pole.
<laughs>
No oczywiście.
Spajki, a weź nie rób takich chomiaków, dziękuję.
Proszę.
Bim bum! Spajki, <laughs> proszono o nierobienie omijaków. Dziękuję. Bim bum! <laughs>
Ale serio, Spajki wygląda jak przydupa z duszka teraz.
Nie.
No tak.
Jeździ za nim, zbiera to, co mu z dupy leci.
<laughs>
Trochę to głupio wygląda, nie?
Nie.
Ty, dawaj duszka na ładowacza daj.
No chyba nie.
Czekaj, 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 czekaj.
O, jo, typowy duszek. Musi wrócić.
Żeby nie zrobić omijaku.
Tak, bo omijaczka zostawił na pewno.
No.
No.
Takiego tyci tyci, ale on musiał go zrobić, nie? On nie zostawi słomki, kurde, nieskoszonej, no.
No.
Co jest tak?
A jak gdzieś zobaczy jakiś kłosek, co leży na ścierniu, to od razu idzie z nożyczkami, dwa kamienie i...
Ale to chyba powinieneś mi właśnie za to być dumny ze mnie. A nie, że...
Oczywiście, oczywiście, jestem z ciebie dumny. Tak. Mhm.
Spajki, jak zrobisz te wszystkie omijaczki, to potem zajedziesz tam za mną.
Oczywiście.
No to dobrze. Dobrze, cieszę się, że się rozumiemy.
Tak, tak, Spajki, tak, tak. Mhm. Rób omijaczki, jasne, na pewno, bo my mamy 200 minut czasu. Rób tylko, Spajki, główne rządki, tylko no nie wiem, czy ty, Spajki, teraz wysypujesz, czy co ty robisz?
No ja teraz pisałem.
No nie! No i chyba masz pełno w gaciach teraz.
Ty, Spajki, ciebie też wkurza ta praska?
Tak.
Ja już mam taką kurwicę na to.
Czemu?
No bo to jedziesz, musisz się zatrzymać. Znowu jedziesz, to zaczyna pipkać i znowu musisz się zatrzymać.
<laughs>
No.
Dlatego moim zdaniem Duszek powinien pracować na tej prasce, bo on jest najbardziej cierpliwym człowiekiem.
<laughs>
I najlepsza praca to jest...
Panie, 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 stój pan.
Najlepsza praca... Co?
Nie uderzyłem, po GZ prawie wjechałem.
Najlepsza praca to jest ta krona, która wyszła z modów.
No, ja wcale też nie jest jakaś taka super, kurde.
No nie jest, ale jednak się nie zatrzymuje tak.
Ale coś ma w sobie fajnego, ale nie jest aż taka jakaś mega zajebista, nie?
Ale wyszła jeszcze jedna.
Tak?
No.
Fajnie. Podejrzewam, że one wyjdą w 17 w oryginale, nie?
Nie wiem.
A kiedy 17 ma wyjść?
Tylko że w 17 chyba ma być firma Leili, no nie?
Tak.
Ale ona też ma te prasy.
No ma być.
A kiedy ma 17 wyjść?
Dobra, no za rok, w jesienią 2016. Wejdź ten GZ bloku i podjeżdżamy, gdzie tam oni będą mieli następną.
To muszę zacząć jej kasę zbierać.
No, codziennie złotówka.
Alloc ci zapłaci.
No. No, Alloc mi zasponsoruje.
On jest bogaty, on ma tam 20 tysięcy subów.
Jasne. 23, nie umniejszaj mi.
23.
Chamie jeden. A ty ile masz GZ? Bo dawno cię nie podglądałem.
8.
8 lat?
8 tysięcy.
To jesteś młodszy niż Spajki. Nie wiedziałem.
No, tak jakoś.
<laughs> To jakoś wyszło.
Widzisz, czego się dorobiłem?
Mhm.
Jest, jest.
Czyli niczego.
A ja mam 800.
Lat?
Lat?
<laughs> Nie, subów.
Czy subów? Kur...
Wyświetleń chyba. <laughs>
Nie, wyświetleń mam 33 tysiące.
O kurde, to tyle co ja dziennie.
Tak.
Na bogato. Oho, moja narzeczona.
Ta, narzeczona.
Ty pedofilu.
Aha.
No, <coughs> Oliwia to jest moja narzeczona przecież.
Już się zaręczyłeś?
No.
Kiedy?
O, kiedy ślub?
Nie wiem, ile ona ma lat?
Nigdy.
10?
11.
11, to za 7 lat dopiero.
Okej.
11, czyli rodzeństwo.
No, bliźniaki.
<laughs> Bliźniaki trzyjajowe.
Czyli ona jest starsza, ona jest starsza.
Tak, ona jest ze stycznia, on jest z grudnia.
No tak.
<laughs> Ja jestem z grudnia.
Nie, ale moje kuzynostwo tak jest, że kuzynka jest ze stycznia, kuzyn jest z grudnia, nie? Z tego samego roku.
A, fajnie.
Nie, a...
Chodzili razem do klasy aż do momentu, kiedy nie zdał.
A.
<laughs> No to fajnie.
Udany jak ty.
A ona pilna uczennica, nie? Chociaż i tak w sumie zmarnowała to trochę, ale... Nieważne, nie obchodzi mnie to.
To co, na ślubie pijemy, nie?
No jasne.
No.
A co, hajtasz się?
Nie, no ty się hajtasz, tak?
O, pełno.
Chłopie, do mojego ślubu to jeszcze dużo.
Tak, dużo.
Dużo jeszcze. Nie no, jeszcze jakieś dobre 4-5 lat.
A ile jesteś ze swoją dziewczyną teraz?
Cześć.
No już długo.
Ile?
No właśnie nie wiem, 2 albo 3. <laughs>
<laughs> O, to tyle co ja.
To by to tam pamiętał.
Dni.
To GZ kiedy ślub?
Nie wiem, jeszcze się nie zaręczyłem.
No ja też się jeszcze nie zaręczyłem, wyobraź sobie. Znaczy w sumie chyba, że liczyć ten kapsel od Tymbarka, ale to chyba się nie liczy.
O. Nic, nic, ale...
Alloc 28 minut minęło.
Jeny, Spajki, co ty mi tak liczysz, ej? Żulisz mi?
Bo ja muszę iść.
Żulisz mi? O nie, GZ, 5 na 10 już.
Nie, bo ja muszę iść.
4 na 10.
Nie da się.
4 na 10. No bo jesteś za słaby. Dobra. To kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Także no. Do następnego i trzymajcie się. Cześć.
Na razie.
Na razie.
Cześć.